Organizatorzy targów ofert edukacji akademickiej przygotowanych w Centrum Sportowym U M K chcą pokazać przyszłym studentom jak najszerszą i najbardziej różnorodną propozycję edukacyjną szkół technicznych, wojskowych czy uniwersytetów.
Rynek edukacyjny jest trudny, stąd nie dziwi, że i my, i inne szkoły wyższe organizują tego typu targi edukacyjne. Zresztą proszę zwrócić uwagę, jak, jaką cieszą się popularnością.
Akcja młodym ludziom się podoba, bo mogą wiele dowiedzieć się o uczelniach bezpośrednio, zadając pytania i zbierając opinie na temat danej szkoły.
My ogólnie jesteśmy na profilu humanistyczno-prawniczym, no i bardziej poszukuję coś humanistycznego, pedagogika, nie wiem, psychologia, dziennikarstwo. No i podoba mi się tutaj bardzo, naprawdę fajnie jest.
Po to są te targi, po to właśnie to i też prezentują się te szkoły, może to pomaga, na pewno to pomaga nam w wyborze takiej szkoły.
Organizatorom targów zależy także na jak najlepszym wypromowaniu własnej uczelni U M K.
Na rynku edukacyjnym, gdzie jest szeroka oferta, jest jakby więcej ofert niż tych kandydatów, to jednak prestiż i marka, jaką uniwersytet przez dziesiątki lat zbudował, przyciąga młodzież, młodzież tą, która chce na najwyższym poziomie studiować. I o to jesteśmy spokojni.
Jak widać, jest tutaj sporo młodych ludzi, którzy są jednak zainteresowani w dobie internetu, Facebooka, Twittera, Ask F M i wszystkiego innego, co jeszcze się przed nami pojawi. Jednak ci młodzi ludzie tutaj przychodzą.
W tym roku dodatkową zachętą do studiowania na U M K jest pokazanie możliwości uprawiania różnych sportów. Promował je wioślarz i olimpijczyk Michał Słoma.
Jeżeli mogą osoby trenować i studiować, to jest bardzo dobre połączenie. Jestem tego najlepszym przykładem, bo jestem też absolwentem U M K, a zarówno y, również radziłem sobie w sporcie, więc y, można, można to bardzo dobrze łączyć i, i tutaj chcemy to też pokazać, że U M K jest przyjazną uczelnią sportowi.
Na targach edukacyjnych jak największą liczbę studentów próbowały także pozyskać szkoły wojskowe i politechniki.
Zajęcia dydaktyku, masz zarządzanie, różne, różne przedmioty po prostu, cywilne.
Mhm. Wojsko stawia w dzisiejszych czasach przed nami e, możliwość awansu, tego, że możemy się rozwijać i no, przede wszystkim wojsko stawia to, że jest pewna praca.
Przyjechałam tutaj, żeby się zorientować, na, na jaką bym chciała politechnikę, bo zwykle um, interesuję się matematyką, fizyką, więc chciałam na politechnikę.
Na targach każdy, kto chciał, mógł sprawdzić swoje umiejętności nie tylko na ergometrze wioślarskim, ale także zagrać w tenisa stołowego z robotem treningowym, porzucać do kosza czy wziąć udział w pokazach chemicznych.